Cześć, cześć. Zaczynam nagrywanie, ale muszę jeszcze wejść na Instagram. Zaczynamy kawę z wróżką. Także zaczynamy też instagramowo. Tiruliru, sprawdzamy połączenie. I jesteśmy na żywo. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. A Wam cydr, tęcza i wiadro brokatu. Rozpoczynamy kawę z wróżką w tak zwanym, z wróżką, z wróżką w tak zwanym międzyczasie. Mam nadzieję, że zgromadzimy się tutaj. Słuchajcie, energetyka tygodnia i potem ogłoszenia wiedźmofialne, których dużo nie ma w międzyczasie, coś tam może się urodzi. Dobra, to zaczynamy od energii tygodniowych. Dzisiaj mamy księżyc w znaku Koziorożca przechodzący w znak Wodnika. Pusty bieg księżyca od jedenastej trzydzieści pięć do dwunastej osiem. Wtedy najlepiej jakichś wielkich aktywności magicznych sobie nie zapodawać. I wschód słońca o czwartej czterdzieści siedem, zachód o dwudziestej czterdzieści osiem. I mniej więcej właśnie od czwartej czterdzieści siedem pięćdziesiąt dwa te wschody słońca są, a zachody dwudziesta czterdzieści osiem czterdzieści cztery, czyli takie minuty nam tutaj ubywają już z naszego dnia. Więc wschód wiadomo na przyciąganie pewnych rzeczy, zachód na odpychanie pewnych rzeczy, jeżeli tutaj magicznie działacie. I zobaczymy, jak będzie nam poniedziałek wyglądał we w kartach. We w kartach, jak to będzie wyglądało i co można z tym zrobić. <clears throat> Już patrzymy. Dzisiaj dziesiątka buław. Przeciążenie. Przeciążenie w każdym aspekcie, to nawet nie musi być przeciążenie sprawami zawodowymi, z tego względu, że nie do końca obowiązki mogą nas przeciążać, ale przeciążenie ludźmi, głupotą ludzką. Dzisiaj od godziny ósmej rano, y, dokładnie w dziesiątce buław walczymy z bandą wariatów jako i sklep, i wróżka. Także y, ta dziesiątka buław daje nam takie, że ciągle trzeba komuś coś tłumaczyć, ciągle trzeba coś i ciągle trzeba coś i nie widać efektów. Aczkolwiek te efekty przyjdą, tylko że przyjdą troszeczkę później, niż się oczekuje. Słuchajcie, wtorek. Mamy księżyc w znaku wodnika. Pusty bieg księżyca od szóstej trzydzieści siedem do dwudziestej dwanaście. I zobaczymy, jaka będzie energia tegoż dnia. Wieża. Słuchajcie, uważajcie na wypadki. Uważajcie na palenie mostów za sobą. Uważajcie na wszystkie rzeczy, które ym, mogą zburzyć nasze struktury.
Także najlepiej na spokojnie, jeżeli macie podjąć jakąś decyzję, powiedzcie, zastanowię się, prześpię z tym, powiem to jutro, żeby tutaj nie było takich właśnie problemów z ewidentnie jakimiś naruszeniami naszej wolnej woli, cudzej wolnej woli. No oprócz tego wieża bywa wypadkowa, więc uwaga na kręgosłupy, uwaga na potłuczenia, uwaga na wypadki. Może być ciepło, może być duszno, możemy być lekko rozkojarzeni, więc warto by było we wtorek stanowczo uważać, żeby nie było to złe i niedobre. Środa. Wodnik przechodzi w znak ryb. Wschód słońca o czwartej czterdzieści dziewięć, a zachód dwudziesta czterdzieści siedem. No i zobaczymy, jak nam środa będzie mijała karcianie. Uwaga na inwestycje, uwaga na finanse, uwaga na wpłaty, wypłaty, żeby gdzieś nie poszedł jakiś przelew nie w tym kierunku, co powinien, jakaś cyferka się może nie zgadzać, tego typu rzeczy. Także zwróćcie uwagę, z pietyzmem traktując pieniądze, zakupy raczej niewskazane, inwestycje nieśrodowo, żeby potem nie było niespodzianek, że coś się przeoczyło, bo można być najbardziej uważnym, ale wchodząc w energię, e, wiedząc, co zrobić, zawsze jest łatwiej i bardziej pozytywnie. Także środa nie jest finansowa, tak? Piątka monet pokazuje, trzymajmy się tego, co jest, nie zakładajmy nic nowego, nie róbmy. Także w środę bardzo ostrożnie. No i mamy czwartek w znaku ryb, wschód słońca o czwartej pięćdziesiąt, a zachód o dwudziestej czterdzieści sześć. I zobaczymy, jak te ryby tutaj energetycznie będą wyglądały. No czwartek już nam trochę odpuszcza. W czwartek mamy zwycięstwa, walkę z przeciwnikami, ale taką, która jest wygrana, zdane egzaminy, większe możliwości własne, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o przepychankę, o rywalizację, o tego typu rzeczy. Także już taka energetyczna, dobra karta, energia czwartku będzie właściwa, można powalczyć o swoje. Także wygląda to nieźle. We w piątek mamy księżyc w znaku ryb. Wschód słońca o czwartej pięćdziesiąt jeden, zachód o dwudziestej czterdzieści pięć. Patrzymy, jak karcianie będzie nam wyglądał piątek, piąteczek, piątunio. Podsumujemy tydzień, podsumujemy umowy, wyciągniemy wnioski. Można podpisywać, zawierać, ym, działać, szczególnie w sprawach formalnych i w sprawach urzędowych, dlatego że karta sądu zawsze wnosi dobre formalności, a z drugiej strony jest to też odrodzenie, odnowienie, można odpocząć, można zrobić sobie małe spa już po pracy w piątek, tak żeby na sobotę i niedzielę wstać z nową energią. Czyli czwartek i piątek nam odpuszczają. W sobotę księżyc przechodzi w znak barana.
Mamy pusty bieg księżyca od piątej czterdzieści osiem do siódmej zero pięć. Także dwie godzinki, ale poranne w sobotę należy nam się spanko. Zobaczymy, jak będzie wyglądała sobota. Sobota jest w porządku. Sobota, stabilizacja, trochę stagnacja, trochę odpoczynek, trochę niechęć do wielkiego rozruchu, ale jeżeli naprawdę nabiegamy się w ciągu tygodnia, to ten jeden dzień powinniśmy mieć na rehabilitację naszych y, sił po prostu. I wiadomo, że tam się wydaje, że w sobotę to przerzucimy wszystkie szafki, że wszystkie ciuchy przerzucimy, że wszędzie posprzątamy. W tą sobotę nie. <laughs> W tą sobotę nie, w tą sobotę będziemy raczej odpoczywać, raczej zajmować się swoją pozycją, swoją stabilnością. Także w ten sposób to wygląda. To nie jest rozruchowa sobota, stanowczo nie. No i w niedzielę księżyc w znaku barana. Księż- Słońce wschodzi o czwartej pięćdziesiąt dwie, a zachodzi o dwudziestej czterdzieści cztery. No i niedzielka pełna zwycięstw, zadowolenia. Gdyby podsumowywać ten tydzień, to ta niedziela będzie najbardziej radosna. To, co nam się nie udało, czy to, co nam się udało, pięknie podsumujemy. Można będzie powiedzieć, że jesteśmy gotowi na to, żeby dużo zrobić, dużo um, z, przeorganizować. Niedziela będzie ruchliwa i aktywna, ze zgromadzeniami, z tłumem, z ludźmi, z możliwościami przyjaźni, podtrzymywania tych przyjaźni. Także niedziela tutaj wygląda w szóstce buław, karta zwycięstwa. Zupełnie super. Czy ktoś ma urodziny? Piszcie na Instagramie. Ja tutaj sięgam po, po naszą tygodniową świcę. Tylko widzę, że nasza tygodniowa świca... Nie mamy jakichś nożyczek tu na wierzchu? Mamy.
Tu mamy.
Bo nasza tygodniowa świca wczorajsza mi się...
Aha, to było woskowe, no tak, uważaj na łapkę.
Wiecie, mhm, nie będzie łatwo. Wiecie, jak jest. Jak ktoś ma urodziny, to piszcie. Czekajcie. To sobie...
Ja mam urodziny, Malgola pisze.
Malgola, dobra. To Malgola zaraz dostanie przesłanie, tylko wróżka przegrzebie wosk. Już po prostu. A, wiecie, jak to z tym woskiem. Trzeba zakopać w, dobrych, w dobrym miejscu, bo to pełniowe. Malgola dostanie przesłanie w takim razie, skoro ma urodziny w tym tygodniu. Pamiętajcie, robimy od tygodnia do tygodnia, tak? Czyli patrzymy.
Przesłanie, co robić na każdym poziomie, żeby lepiej żyć. Na poziomie głowy bądź urocza i eteryczna. Przestań wyrywać z posad bryłę świata. Ten mężczyzna albo sąsiad, albo ktokolwiek też powinien tego gwoździa wbić, a ty powinnaś wzdychać po prostu. Czyli ja rozumiem, że my czasem mamy tak, że jak ktoś nam czegoś nie zrobi, to to szarpniemy i zrobimy to w trzy sekundy po prostu. Ale przestać robić w trzy sekundy. Rozpływać się i mieć globusa, proszę. Niech się inni starają. Proszę bardzo. Troszkę zmienić koncepcję na życie. W sprawach sercowych bardzo duży konkret. Jeżeli nawet będziesz wzdychająca, to ma być to wyrachowane, to jest może złe słowo, ale wymyślone i ustawione tak, żebyś ty wiedziała, co chcesz przez wszystko osiągnąć. I małymi kroczkami jest dojście do sukcesu. A w działaniu? Otwórz się na świat, wyjazdy ludzi i większe możliwości, dlatego że siedząc w swoim grajdołku nie do końca się okaże, że <clears throat> jesteś w stanie rozwinąć skrzydła. Trzeba dalej, wyżej i piękniej. Po prostu. Ot takie przesłanie. Dobra.
Jeszcze jedno?
Jeszcze jedno?
Tak, papi.
Kto?
Papi zero siedem zero siedem osiem osiem.
Papi.
Też ma urodziny.
Dobra. Papi, ja i ja. Dobra.
Taki nick, nie? <laughs>
Mhm.
Cześć, Agatko.
Dobrze. I w głowie. Bądź cesarzową swoich czasów. To tobie należy się odpoczynek, to tobie należy się najlepsze i to ty masz świecić, błyszczeć i dzwonić. Możesz zająć się tipsami zamiast szorować podłogę, dlatego że twoja mentalność będzie powodowała to, że urośnie energetyka, jeżeli zajmiesz się sobą. B w sercu. Naucz się flirtować. Nie tylko po to, by zdobyć mężczyznę, czy go uwieść, czy w ogóle cokolwiek, <clears throat> ale również po to, by zauroczyć panią w sklepie, która wyciągnie lepszą bułeczkę, by zauroczyć pana w sklepie, który pomoże wybrać ten rowerek. Flirt z ludźmi, dobra rzecz, a zapomniana. <clears throat> A w działaniu? Typowy konkret. Biznes, działalność, stawianie na siebie, szukanie nowych rzeczy, które przyniosą ci satysfakcję po twojemu, a nie po cudzemu. To będzie najważniejsze w tym roku. Dobrze, mamy jeszcze jakieś urodzinki?
Nie, tutaj już się nikt nie zgłosił, tylko dwie osoby.
Już się nikt nie zgłosił. Dobra, to słuchajcie, zapalamy świecę, tylko z tym zapalaniem to u nas zawsze tak. Wszędzie pełno wszystkiego, a nic nigdy nie mam. Zapalimy sobie świecę na ten tydzień, po to, by wzrastać, po to, by móc, Po to, by szybko działać, by ominąć wtorkowe i środowe energie niezbyt korzystne tak naprawdę dla naszych finansów czy bytowania, by wspierały nas żywioły przez ten cały tydzień, by był on dobry, jeszcze lepszy od poprzedniego, byśmy mogli załatwić wszystkie rzeczy, które sobie zamierzyliśmy, a nawet trochę więcej, byśmy byli pod opieką, opieką tych sił, które są siłami natury i wpływają na wszystko. Niech ten ogień będzie symbolem naszego bezpieczeństwa i naszych możliwości. Ja oczywiście zapalam ten ogień również dla tych, którzy tylko mentalnie podłączają się pod nasze tygodniowe napędzanie dobrej energii. Dobra, moi kochani. I teraz, azalisz, ogłoszenia bardzo krótkie. Po pierwsze, rytuały pudełkowe są wysprzedane wszystkie. Wysyłka w tym tygodniu będzie wysłana już do wszystkich. No to w następnym możecie się ich spodziewać. No a potem dostajecie link do czynienia dnia trzydziestego, czyli w czwartek, i sobie będziemy działać. Także już pudełkowych nie ma na sklepie. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za wykupienie, zakupienie. Tam jeszcze parę osób chyba nie zapłaciło, ale to dostaniecie przypomnienie, także to nie ma problemu.
Jeszcze nie zapłaciła, ale to się tam. Jak ktoś nie zapłaci, to najwyżej trafi spo, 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 spokojnie do sklepu.
Na ten, tak, nie ma pro- problemu. Um, trzydziestego również będzie lamas dla, dla grupy i tylko ja się cały czas próbuję ustawić, jak zrobimy. Nie wiem, może o dwudziestej zrobię pudełkowe, o dwudziestej pierwszej dla grupy. Na tej zasadzie. Jest to dzień tygodnia, nie wiem jaki, ten trzydziesty czwartek, tak? Czwartek.
Bodajże tak.
Czyli trzeba to będzie jakoś ogarnąć.
Logistycznie.
Może o dwudziestej pierwszej zrobię po prostu dla grupy, a o dwudziestej drugiej pudełkowy.
Tak, czwartek. Bo jest, a trzydziestego ty chcesz, czy trzydziestego pierwszego?
A trzydziestego pierwszego, proszę Cię. A czyli piątek.
Tak, jest jeszcze piątek, kochana.
Przecież to ostatni dzień. Ja myślałam, że lipiec ma trzydzieści dni.
Tak. trzydzieści jeden tym razem.
Wariatka. Także ostatniego lipca, czyli w piątek będziemy działać. Dla grupy, czyli każdy, kto wejdzie na kanał YouTube o tej dwudziestej pierwszej, ze świecą swą będziemy przyciągać dobrobyt, dziękować za plony, po prostu czcić sabat. Więc tak. Natomiast pudełkowy będzie pod kątem dobrobytu wszelakiego również. Można się zapisywać również na nów lipca, bo już jesteśmy po pełni, więc mogę to ogłosić. Koszt jest dwadzieścia dwa złote i działamy po prostu w nowiu. Coś jeszcze chciałam powiedzieć. Czekajcie, czekajcie. A, zastanawiałam się nad wakacyjnymi jakimiś działaniami dla grupy, ale jak spojrzałam w grafik, że tu mnie trochę nie będzie, tam mnie trochę nie będzie, to stwierdziłam, że nie ma co zaczynać jakiegoś dekretu czy coś. Ja myślę, że od września zaczniemy sobie robić to, co robiliśmy w tamtym roku, słuchajcie. Czyli mamy wrzesień na oczyszczenie, potem październik na przyciągnięcie i to już będą dwa miesiące świetnej roboty. I tak jak wtedy robiliśmy co drugi dzień, mniej więcej, tak będziemy to robić.
Mhm.
Także przygotowujcie się na działania wrześniowe, na wakacje dajemy sobie wolne po prostu, ale myślę, że no właśnie te sabaty, pełnie nowie, no to wiadomo.
Ale z programami nie wyłączasz się, jest.
Yy, nie no, z programami jestem, bo jak mam telefon, który wszędzie mi nagra program, to nie mam problemu, tak, że mi sięgnie internet, gdziekolwiek bym nie była. Także oczywiście, że programy będą, nie przyjmuję telefonów, yy, po prostu robię sobie wolne, ale to dopiero od dwudziestego pierwszego chyba.
Tak, od dwudziestego pierwszego.
Od dwudziestego pierwszego robię sobie tydzień wolnego, bez telefonów, bez niczego, także tu spokojnie. Natomiast Dorota siedzi i działa, więc tu nie ma problemu, pilnuje kota, mnie nie ma.
Tak, będę...
<laughs> I co? No zawsze można do niej dzwonić i, i się umawiać. Ale to jeszcze Wam przypomnę. Na sklepie żadnych nowości nie ma, żeby na nie polować. Sól rozeszła się w ciągu, to znowu
Tak, yy, później będzie chyba w sierpniu, co? Zestaw czakralny.
zestaw czakralny będzie w sierpniu, ale o tym to jeszcze będę mówiła na rytuał czakralny, bo to dopiero przygotowujemy, pakujemy, energetyzujemy i robimy różne dziwne rzeczy.
Tak, dopiero będziesz tak.
Także dzisiaj ogłoszeń nie ma zbyt wiele. <clears throat> Szykujcie się na ten lamas. I ten pudełkowy, i ten dla grupy, dla grupy, każdy bezpłatnie, nigdzie nie trzeba się zapisywać, po prostu wchodzicie o dwudziestej pierwszej na kanał, tak jak wchodzicie na błogosławieństwo tygodnia. A w ogóle, a propos błogosławieństwa tygodnia, jestem przeszczęśliwa. Ponad dwieście osób. Ponad dwieście osób. To y, naprawdę super, bo jedna osób, no, ale zawsze subskrybentów bierze życie w swoje ręce, czyli robi rytuał. Ja nie wiem, wszyscy, wszyscy też nie. Chodzą ludzie na mszę co tydzień z przyzwyczajenia, a tutaj macie magiczne rzeczy, które można robić co tydzień z przyzwyczajenia. No, ale w domu, tak, dziesięć minut, nie godzina, dokładnie, trzeba się laszczyć, ubierać.
I w domu, nie trzeba nigdzie wychodzić, nie? No.
Siedem świeczek w piżamie, tak. Ale w każdym razie tak. Dobra, moi kochani, taka krótka kawka dzisiaj.
No właśnie, a przypominasz, będzie kurs niedługo, webinar.
Taka krótka. A webinar.
osiemnastego.
Webinar osiemnastego, dokładnie tak.
Zapisy na...
ezotarot małpa gmail kropka com. Webinar to klątwy i uroki, gdzie troszeczkę jest wiedzy, ale to wiecie, no o klątwach i urokach też nagrałam trzydzieści tysięcy filmów. Tam jest bardzo dużo, tam nawet nie musimy dużo wiedzieć. Przede wszystkim chodzi o rytuał, który wykonamy w naszym ograniczonym gronie, który będzie dostępny tylko dla nas. Potem webinary idą dalej, tak żeby ktoś mógł sobie również wykupić. Cena pięćdziesiąt złotych dla jakby pre, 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 przed, a potem będzie stuwa, więc warto się załapać. I fajnie będzie, bo to mówię, to nawet nie chodzi o wiedzę, bo mówię, jak wy wpiszecie w lupkę na moim kanale Klątwy Uroki, to macie milion filmów. Tam jest bardzo dużo wszystko. To chodzi o ten rytuał, który jest specjalnie napisany na ten webinar, żeby go sobie zrobić, żeby, wiadomo, że nie każdy z nas będzie miał klątwę albo urok, ale po prostu oczyścić się z tej energii. No i może ze dwa sposoby podam, jak zdiagnozować sobie klątwę, uroki. W ogóle trochę tam napisałam, żeby tam troszkę powiedzieć. Wiecie, jak to u mnie na webinarach. Nie jest to kurs, nie jest to wiedza taka tu, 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 siedem godzin.
Ale jest bardzo fajna wiedza, yy, lekko magiczna, no i przede wszystkim ten rytuał. Także webinar jest osiem.
Jak długo będzie mniej więcej?
Znaczy, ja nigdy nie wiem, jak robię pierwszy raz.
Planujesz tak na, na sto.
No rytuał ile nam może zabrać? Z pół godziny.
Bo trochę nas będzie ogólnie, nie?
Omawianie może nas, nam zabrać z godzinę, plus przerwa, około dwóch godzin.
Około dwie, dwie, dwie i pół godziny, coś takiego standardowo.
No tak to webinary mają. No, ja to jeszcze jak się rozgadam, a wy się popytacie, to potem się okaże, że jeszcze dłużej.
I grupy nie będzie, tylko będzie dyskusja na YouTubie.
Nie, grupy nie będzie, tylko link. Dokładnie tak. Tak, świeca już była zapalona, możesz się podłączyć. Dokładnie tak. Dobra, to chyba wszystko. Webinar osiemnastego w sobotę o godzinie dwunastej dostajecie linka. Nów można się zapisywać. Lita dla grupy, lita pudełkowa wysprzedane, wszystko w sklepie wysprzedane, wszystko wykupujecie. Nie mamy już rąk, żeby to pakować. Jak wy to robicie, nie wiem. Ale mamy bardzo dobre produkty, chociaż niewiele, bo tam na tym sklepie dużo nie ma. Ale to jest wszystko bardzo pięknie magiczne po prostu. I tak i kupujecie, i potem mówicie dziękuję, bo to ruszyło, tamto ruszyło i owo ruszyło. I to zadziałało, i to chroni, i tu bogactwo, i tu się odbijam od dna i w ogóle jest no taki fajny zwrot jak gdyby, więc fajnie, ale robicie to w sposób natychmiastowy. Ja wrzucę sól, za dwa dni to już w ogóle nie pamiętam, że była wrzucona, a słoiczków ciągle nie ma. Także tak to, tak to jest. Um, dobrze. Ty, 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 ty. Nie wiem, a przesłanie? A czego przesłanie? Wszystko już było.
Na tydzień miałaś mieć przesłanie. Ale to już ten, ten.
A czy miałam ten? Szans nie ma. Szans nie ma dzisiaj, dlatego że ani nie wymyłam planszy, ani coś. Może zrobię te runy i umieszczę zdjęcie, także zobaczymy. Ale muszę mieć chwilę czasu. Dzisiaj od ósmej rano walczymy. walczymy. Słuchajcie, nie, nie warczymy.
Warczymy, też mówimy.
Nie powiem kto, no bo to nawet nie o to chodzi.
<laughs>
Za dziesięć, umawiając się od tygodnia na telefon, na dziesiątą, za dwie dziesiąta, ja nie odczytuję z tego telefonu, akurat nagrywam, z tego telefonu, z którego odbieram wasze telefony wiadomości, bo to jest tylko do dzwonienia. W sensie wy dzwonicie, ja wam odpowiadam, umówione sesje. Ja mam go wiecznie wyłączony, ja tylko włączam wtedy, kiedy mam umówiony telefon. Yy, przychodzi S M S, czy nie mogę mieć WhatsAppa, coś tam, coś tam. Yy, na maila, czy nie mogę mieć WhatsAppa albo jakiegoś komunikatora, bo ja nie jestem w stanie, nie jestem w stanie zadzwonić z telefonu. Mówię, nie jestem w stanie, zwracam pieniądze, do widzenia. Ja już się też zdenerwowałam, bo umawiam się na telefon. Ja nie będę miała WhatsAppów. Ja nie będę miała komunikatorów, bo wystarczy, że ja włączę mój numer telefonu na WhatsApp i od razu pięćset ludzi, które mam je wpisanych, będzie mnie miało i będzie cały czas czegoś ode mnie chciało. Dziękuję, ja swoją przestrzeń lekko szanuję. Nie będzie komunikatorów, jest telefon. Naprawdę zadzwonić ym, niedrogo z zagranicy to nie jest filozofia, bo ludzie dzwonią. Chyba że ktoś ma, nie ma pojęcia, jak to zrobić, ale to wtedy świadczy raczej o jego rozejrzeniu się. No to nie dzwoń, jest tysiąc wróżek będą na WhatsAppach ci odpowiadać, Matko Boska. Nie ja jedna tutaj funkcjonuję, a szczególnie ja nie będę żadnych komunikatorów, żadne Skype'y, żadne WhatsAppy, bo ja miałam, ja po prostu próbowałam dzwonienie, sranie, nie mogłam się skupić na kartach. Dziękuję bardzo. Telefon jest zajęty, nikt nie dzwoni, nikt nie przeszkadza. Muszę mieć komfort pracy. Za dwie minuty ten. A potem jeszcze do mnie, że ją załatwiłam, bo ym, Bo wykupiła kasę, żeby zadzwonić. Przez ten telefon jednak. Nie, tak się nie będzie robiło za dwie minuty przed, bo ja już się zdenerwowałam na osobę. Jak ja mogłabym jej karty postawić? Może za tydzień mi przejdzie. A czy pewnie mi przejdzie za dwie godziny. I możemy się <laughs> jakby umówić na tą rozmowę raz jeszcze, jeżeli się nie po... nie pożremy. Ale słuchajcie, żadnych WhatsApp, żadnych takich. Tylko telefon, ale to jest wyraźnie powiedziane. Nie odpowiadam na maile. Telefon, kropka.
Dużo, dużo ludzi tak robi, że tam.
Telefon, kropka.
No ale telefon to jest WhatsApp.
Po prostu.
Ja mówię nie, WhatsApp to jest komunikator.
WhatsApp to jest komunikator. Dokładnie.
I byłam nieraz.
I, i przy komu- ja miałam kiedyś na którymś telefonie ten WhatsApp, to ja nie miałam świątek, piątek, niedziela, non stop ktoś.
Mm.
Mój telefon krąży po sieci. To nie jest, że ja jestem sobie Marysia z Łaseczka i sobie Marysia ma czterech znajomych na WhatsAppie. Mój telefon jest przekazywany, krąży. Zero takich rzeczy. I zresztą jak sobie wyobrażacie na przykład, że mm, napisałam do pani na Messengera, bo ja nic nie robię, tylko chodzę na Messenger i patrzę, czy ktoś nie napisał, szczególnie w inny, jak mogę tylko z komputera, właśnie te dwie minuty przed dziesiątą, że nie może zadzwonić telefonicznie. Telepło mnie od samego rana, a wstałam jak skowronek, jak zwykle. Wstałam jak skowronek, lekka, dziarska ze skrzydłami. Ale to, to, to szybko przejdzie, bo to są tylko, że wiecie co, jak się, to sytuacja nie wydaje się nerwowa. Ale jeżeli spotykasz się z nią dwa razy w tygodniu, non-stop i ogólnie ciągle, to przy dwusetnym razie para wychodzi uszami.
<laughs> Wybuchasz człowiek.
Para wychodzi uszami. I tak samo z tymi wpłatami na konto.
<laughs> Historia długa.
Tak mylicie, za każdym razem dostajecie mail z kontem, na które trzeba wpłacić. My potem nie możemy odnaleźć, kto wpłacił za webinar, kto wpłacił za bransoletkę, kto wpłacił za pytanie. No przecież roboty nam dokładacie. Z tą wpłatą na konto. Za każdym razem macie mail z numerem konta. Przestańcie to mylić. Będziemy odsyłać w pewnym momencie po prostu. Będziemy odsyłać. No.
Będę odsyłać.
Dokładnie tak. Dobra. No tak się wy, tak się wyrzeźbiłam. No ale w każdym razie nie robić takich rzeczy. Żadnych komunikatorów, żadnych maili. Czemu nie robię maili? Bo zanim ja napiszę, co bym chciała, to to trzydzieści razy powiem. A tu jest czas cenny, bo nie ma was jednej osoby. Ja powiedzmy mam dziesięć osób dziennie, a poza tym mam życie. Poza tym mam filmy. Poza tym coś przygotowuję. Nawet ten kawę z wróżką napisać trzeba. Rozumiecie? Także żadnych komunikatorów, żadnych maili. I tyle. I tyle. Trzeba dbać o swoją prywatność, bo by była wróżka na każde zawołanie, a potem by już wróżki nie było, bo byłby placek wróżkowy. A nie o to chodzi. Dobra. Buziaki dla Was. Dziękuję Wam za bycie, uczestniczenie. Mam nadzieję, że mi za dwie godzinki przejdzie i będę cała pod tytułem Urozanielona ze skrzydłami i taka w ogóle.
Ale przeważnie taki humor mamy już typu klienci nas denerwują w piątek, a to już poniedziałek rano, no.
Bo dzisiaj była, było nagromadzenie.
Kumulacja.
<laughs> Dzisiaj było od godziny ósmej nagromadzenie.
Nie czytania instrukcji.
Za webinar, za pełnię, za coś tam. Wszystko na jedno.
Na sklep, ta, no bo po co? A ty potem rozdzielaj, kombinuj, wpisuj na fiskal i... Oh, nieważne. Dobra, buziaczki dla Was, do zobaczenia. Życzę Wam miłego tygodnia. Wszystko mm, typu energy y, możecie sobie posprawdzać na I G T V, y, bo tam są te filmy. Ja też dorzucam jakieś stare filmy tam, także możecie popatrzeć. Sporo rzeczy jest. I co? Do zobaczenia. Najpierw wyłączam y, nagrywanie. Papa YouTube.